Wycieczkę w nocy?
Nie.
Niestety nie możemy wejść na most. Legalnie.
No ciekawe.
No co?
Ktokolwiek w to wierzył, że da się.
Koko, nic nie jest ogrodzone. Normalnie po prostu sobie wchodzisz i jak ochrona idzie, no to uciekasz na drugi koniec. A jak z drugiego końca ten, no to do, do Wisły skaczesz i tyle. Co jest problem? Sądzę, że to jest warte. Jaka kara może być za to, żeby się wejść na most?
Nie wiem, z tysiąc złotych albo z pięćset, no.
Ile? No co ty, Koko?
Wiesz, jakie są kary?
Serio?
Mhm.
pięćset złotych tak, ale tysiąc?
No, a czemu nie? Na, na łebek tysiąc dla nas.
Koko, to ja ci powiem. Yy, B H, jak on miał? B H... Jak on miał?
E, wiem. Czekaj.
Yy, Bennett, Marcin Bennett. Yy... Boże, zapomniałem, jak on miał.
Miał co? Na imię.
Na imię, jego ksywka.
Bente.
Bennett, Be Bente, właśnie. Bente jest za wejście na jakieś budynki dostawał po dwa tysiące kary.
No widzisz.
Tak?
A my na mosty tysiąc.
Tak. Także... Czy to był pan w domu?
Hmm?
Czy to był pan w domu?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
To nie był laborator prowadzący?
Nie. Ja mam zresztą laskę, bo to muszą chodzić chyba z jakąś laską, żeby...
Tak? Ja chodzę z laską.
Hmm?
Ja chodzę z laską.
Aha. Czyli
<laughs>
pałka medialna.
Ej, to w drugiej ręce. Gdzie idziemy?
Co?
Tam jest w ogóle ziemia, to nie jest chodnik.
Takie wdeptane, no.
To, ale tam już jest chodnik.
Tak, bo można tam zejść, ale tam są schody.
Dobrze. Mam tylko jeszcze jedną baterię. Później muszę przeładować wszystkie trzy. Rowery powinny być bliżej krawędzi, no nie?
Mhm.
Odkrojony budynek. Dziwnie to wygląda, no nie?
Tak.
Spojrzała pani przed przejściem przez pasy?
Spojrzała.
Dobrze.
I dała znak, że można iść.
Dobrze. Jechaliśmy tędy pierwszy raz, jak wjechaliśmy, no nie?
Mhm.
No tędy nie będziemy musieli się męczyć stopniami. Chyba że zjedziemy. Nie zjedziemy, no nie?
Nie.
Możesz iść stopniem środkowym, jeżeli chcesz.
Nie.
<laughs> Dziwnie się idzie. Idziemy na tą wysepkę posiedzieć? Ty powiedz, zobacz, jak, jak ten prąd zapiernicza.
Mhm.
Kogoś, ale to jest, to jest, to jest beton?
Co jest betonem?
Tam? To jest piach.
Zobacz, co ty? Tak, piachy, tam jest.
Nie, to jest kawałek betonu, kawałek piachu.
Możemy zobaczyć, jak dojdziemy.
Ty, ale zobacz, jak to, jakie te nurty są mocne, nie?
Mhm.
A zobacz, że środek na przykład stoi, a boki i płyną, tak? Widzisz?
No widzę.
Widzisz? Widzisz? Powiem ci, że to jest niebezpieczny taki spadek. Lepiej jakby były schody. Tam jest drugi most. Idziemy na tamten? Idziemy tam? W stronę słońca? W stronę słońca. <laughs> To jest jakaś piosenka chyba taka, no nie?
Jest. Chyba.
A już nie wyskakujesz z kieszeni.
Jestem cieplutko i milutko.
<laughs> Czy chcemy do, bliżej w dół zejść? W ogóle to się nie da za bardzo, nie?
Nie, nie da.
Czemu to ty idziesz bliżej wody?
A dlaczego nie?
Jakby się tak mocno popchnął, to byś wpadła aż do wody, no nie?
Nie, bym się wczepiła tu w ciebie.
Nie, w sensie jakbym się tak mocno buu, to byś mogła się sturlać aż do wody.
Planujesz coś?
Nie.
No co, byśmy musieli wyciągnąć, wyciągnąć, żebyśmy nie wyszli.
Czysto obliczeniowo. <laughs> Zobacz, jak fajnie promienie słońca widać, no nie?
Mhm. No co?
O i taka płytka powinna być wszędzie. To, to jest cywilizowana dróżka. Wisła. Popływałbym sobie na łódce tutaj. Tylko ciężko by się pewnie pływało, no nie?
Szczególnie jak się jest początkującym, tak.
Czy to nie wiesz co, ciężko by się pływało, że tak powiem, w jedną stronę, pod prąd. A z prądem to fajnie by się, wiesz, bo tak naprawdę nic nie robisz i tylko kontrujesz, gdzie chcesz płynąć, no nie?
Mhm.
Straszny stres ogólnie, jak ci wiosło wpadnie.
Mhm.
Zostajesz z jednym wiosłem i wiesz, woda z sobą robi co chcesz.
No. To jest tak.
Co chcesz, no co chce. Średnia przyjemność, no nie? Wiosło ci, wiesz, odpływa. Nie, nie jesteś w stanie go dogonić, no bo jak? Jednym wiosłem. No. Bardzo stresująca sprawa. Uważaj, tą rzecz.
Czy myślisz?
Sobie odpoczywam.
W ciszy?
Nie trzeba mówić cały czas. Przynajmniej ja tak nie muszę, więc jak...
No to cisza.
Hmm?
Okej, ci.
<laughs> Teraz, kurde! Nie uciszasz.
Myślałem, że się zamyśliłaś.
Hmm? No tam w moim pustym pudełku.
Kto puka sobie z butelkę?
Mhm.
Ale oldschoolowa ta droga tu.
Mhm.
O, o, przepraszam. Nie ogarnąłem. Patrz, jak kaczki znosi, widzisz?
Mhm.
Au. Czy to są opuszczone budynki po drugiej stronie?
Bo nie wiem, czy są opuszczone, nie widzę stąd.
Ale słońce daje. Prawda?
Prawda?
Patrz, jak kaczka. Ej, strasznie niesie, zobacz jak szybko. Patrz, i my jesteśmy, zobacz. Masakrycznie ją mocno znosi, no nie? No, powiem ci, że kurde. Położysz się na plecach, wiesz, i płyniesz, to się może znaleźć gdzie?
W Gdańsku.
Nie, to do Gdańska to w drugą stronę, Koko.
Czemu tu? Czy Wisła południe...
Cofa się. <laughs> To, Koko, to serio?
<laughs> No właśnie, bo tak... No przecież Wisła płynie...
To skąd to leci?
No, kotek, gdzie ma źródło Wisły jest?
Koko tam. Nie wiem.
Gdzieś w górach.
No dobrze, ale to w tamtą stronę nie są góry. Góry właśnie w tamtą stronę bardziej bym powiedział, że są.
No, no to czemu Wisła miałaby się cofać?
Nie mam pojęcia, bo czasami mam, że rzeki się cofają chyba.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję, nie mam pojęcia, naprawdę.
Myślę, że ci się kierunki popieprzyły troszkę.
Kogoś my przyjechaliśmy stamtąd. To jak to tak zakręciło?
No to ewentualnie możemy być w tym, w jakiejś takie taka delta, czy jakieś coś tam.
Dobra, wracając, wracając do, do, do rzeki, to ogólnie to jest spora rzeka, no nie?
No.
Tyle wody się przez, przez cały kraj nasz ten, no nie? Przelewa. Non stop. Skąd to tyle wylatuje? <laughs> Jest, jest dziwne, nie? Tak?
Tak?
Tak? Idziemy w dół, no nie?
No i to nie.
Czemu?
Bo popatrz, jakie tu jest zejście.
O tamtędy.
Aha.
No nie tędy przecież.
To tędy.
Tak, na pupach byśmy zjeżdżali. <clears throat> Tu jest jakiś fort czy coś, tak?
No tak.
Co, górą czy dołem?
Dobra.
No górą. Dobrze, będziemy więcej widzieli, tak?
Mhm.
Mówiłem ci kiedyś, jak z kolegą, z tym skipperem z Anglii.
No.
Szliśmy kiedyś, tak? Tylko nie za rękę.
<laughs> Na pewno?
Idziemy, tak, na pewno. Idziemy, tak? A on tak się patrzy.
Mm.
A kupa leżała na chodniku.
O Jezu.
I on tak, o tak.
<laughs> O Jezu.
I czekał aż wdepnął, nie? A ja tak idę i... I się patrzę, patrzę się on tak.
<laughs>
I o, ty czekałeś tylko aż wdepnę ten. A on po prostu, że nie wiem, no tak zapatrzył się.
No.
<laughs> Wiem, że było śmieszne, śmialiśmy się razem z tego strasznie. Durex.
Tak.
Durex. Ale śmieciarka dziwna.
Właśnie dlatego nie chcę być matką, bo ja
Jakoś... Ja nie mówię, że nie ma pięknych chwil, bo na pewno są piękne chwile.
na pewno są piękne chwile i jest ich dużo, ale ja wiem, że ja bym była, ja bym była taką matką, niestety.
Tak.
Ja mam takie wzorce z domu, niestety, sorry, ale, ale tak jest.
E,
Sorry!
e, ale powiem tak. E, są ludzie, którzy to uwielbiają, są ludzie, którzy uwielbiają spokój. Ja jestem z tych zdecydowanie, co uwielbiają spokój.
Tak. Tak, no wiesz, jaka ja jestem, tak?
O Jezu, spokój, cisza.
Nie, ile trzeba, żeby, żeby ten, mnie zdenerwować.
Cisza. Tak. Tak. O, my sobie tutaj wejdziemy w starówkę z powrotem.
Pewnie, właśnie tak, no.
Aha.
Mhm.
Aha. Tamten budynek jest niedokończony, czy opuszczony?
<laughs>